Co masz nam do powiedzenia? Poczciwy człowieku, może nie poczciwy, bo masz już sporo nasrane w kartotekę.
Hello, I'm Detective Carla Valenti of the New York Police Department. I'd like to ask you a few questions, if it's all right with you, of course.
Kirsten przede wszystkim, bo jest powiązany z Kirstenem, tak mi się wydaje przynajmniej.
Could we talk a little about Kirsten? What really happened in the store?
Why have you gone to the trouble of coming to see me, Detective Valenti? I'm mad.
No nie chce z nami za bardzo rozmawiać.
What I have to say is meaningless. Isn't that right?
No i znowu to gadu. To nie szaleństwo.
Maybe you're not sick. Maybe it's that no one has taken the time to really listen to you.
A man and a woman in a laundromat. She's a little overweight, Hispanic looking. Him, he has a knife planted in his eye.
Wow, on naprawdę jest szaleńcem.
How do you know that?
I was there. I can see through his eyes. Every one of the murders. I'm there.
Tak mi cię żal. Pralnia Kirsten, kto, kto.
Who is the murderer?
Nobody knows. Nobody sees him. He leaves no trace in people's memories. But I know. I know he exists. He's among us, invisible. He's everywhere.
No ten bełkot brzmi troszkę sensownie. Może pralnia.
What happened in the laundromat?
The sacrifice, a human sacrifice. The killer and his victim.
Dlaczego?
Why are these killings happening? Why must these people die?
Oh, the world's not what you think it is. The Orange Clan are secretly running everything.
O, coś nowego. Jakiś pomarańczowy klan.
They're listening to us all of the time. They record what you say. They know what you're doing each second of the day. They're everywhere.
Powiązania.
How is this connected to the murders?
They want ultimate power. They want the answer to the question of life. They want to be eternal.
No czyli filozofowie, a to są zazwyczaj ludzie chorzy.
I have to go now, Anton. Thank you for your help.
Dla mnie przynajmniej.
Already too late. We're all gonna die from the cold. It'll be the dawn of a new race. The end of humanity. <laughs> Yes, the end of humanity. <laughs>
Dobra, ta rozmowa nie była dla Carli najlepszym rozwiązaniem, choć co o dziwo nie odjęło jej punktów.
Everything go all right? I'll walk you to the... Damn it! This time it looks serious.
O nie, tylko nie to.
It looks to me like our backup electrical generator hasn't kicked in. It'll come on. Sometimes it takes a minute. We'll wait here in the meantime.
What was that noise?
Oh, shit. The cell doors.
O nie.
All of the cell doors have been opened. The electrical outage must have screwed up the autolock system.
What? You mean the patients are free to leave their cells and nothing?
Don't move. Don't make any noise. We don't want them to locate us here. Just keep cool, and we'll wait for the lights to come on. Relax.
O nie, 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 nie. Ja chcę... Jak rusz się? A jeszcze oddychaj.
The aide.
Super.
They got him. I have to move from here, or they'll find me too.
Czy idę w dobrą stronę?
I don't breathe more calmly, I'm gonna faint, and then they get me for sure.
Wow.
Oh God, hurry, find a way out of here.
Jak się stąd wydostać? No ja wiem, jak się stąd wydostać. O, tu będzie zaraz pewien człeniu szedł. Nie wiem, z której strony.
Oh no, I hear one coming. He's getting so close.
Wow.
Breathe, Carla. Don't move. Hold your breath.
Nie oddychaj. Mhm. Super.
He's going away.
Teraz mamy iść tutaj.
I can keep moving.
Wow, to są naprawdę psychole, kochani. Nie chciałbym spotkania z takim człeniem. Żeby mi nie wyszedł żaden teraz.
He's right there.
Co za psychol.
He's going away. I can keep moving.
No, idzie nam super na razie. Czy będzie jeszcze jakiś świr, jakiś wariat? Nie, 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 nie. Szybko, szybko. Dojdziemy spokojnie.
Barney!
Przeżyjemy.
Barney! Open up!
Aha, super.
Oh, thank God you made it out. I don't know what the hell could have happened. The auto lock system opened all of the cell doors. Are you hurt? Are you sure you're all right?
Great, Barney. <laughs> I feel great. I love playing hide and seek in the dark with a pack of psychopathic killers.
No, dokładnie. W każdym razie przeżyłaś, Carla. Nie przejmuj się.
I had nowhere to go.
O właśnie, to jest super rozdział.
I was exhausted. I felt like I was going to die, either from the cold or from hunger.
Dużo będziemy się tu musieli starać.
I hoped that I could rest for a couple of hours at Tiffany's place, get my energy back, and figure out what to do next.
Dobra, i pod koła. Chlast. De, synek. Gdzie ty lecisz? Dobra. Mamy iść do mieszkania Carli.
I'd only been to her new apartment once before.
Tu jest gdzieś bonus. Jestem... No jak jeździsz, paruwo?
I only had a vague memory of exactly where it was, but I was sure that this was the street.
Gdzie był ten bonus teraz? Tam mamy iść. Ale to za sekundę, bo tu jest gdzieś bonus. Nie mogę go opuścić, bo... O, jest tutaj. Bo naprawdę tapeta to jest coś wartościowego w tej grze. Kolejny tam jedzie jakiś fajny samochodzik. Tu mamy iść chyba? Dobrze pamiętam? Nie, tam mamy jakiś sklep pokazany. Zupełnie nie wiem, gdzie to jest. Tutaj.
Mamy jakiegoś człowieka, o. Spójrzmy na niego.
Another homeless person.
Aha, bezdomny.
I get the feeling they're everywhere, and they're watching me.
O, Lucas, musisz żyć w stresie.
I must be getting paranoid.
Nie za fajnie. O, jakaś wizja.
Police. They're watching Tiffany's apartment, of course. They assumed that I'd show up here looking for a place to hide. I have to find another way in.
Niedobrze. Znaleźć inną drogę, dobra. To polecimy tędy, jak już mówiłem. Tą furtką. Teraz będzie można chyba. Tak, super. Oczywiście wchodzimy, jak na hangarach było. Tak i tutaj musimy się wdrapywać. No właśnie, Andrew, właśnie. Super. Mamy tu, no, kolejna furtka. Tylko gdzie mieszka do diabła Tiffany? O, widzimy kruka, czyli to oznacza problemy. Niedobrze. Nie cierpię tych stworzeń. Chodź tu, kruczku. No zaś -5. Niepotrzebnie podchodziłem. To bez różnicy.
The police.
Policja musi być inny sposób, żeby obejść.
There must be some way to get around.
Kurczę, tylko jak?
Don't move, Kane.
O nie.
Just stay calm and everything will be fine.
<laughs> Dobra.
Don't turn around.
Rozpoczniemy od ostatniego zapisu. Czyli nieznacznie, o. Już wiem chyba, co mam zrobić. W każdym razie iść tutaj. Nie, ślepa uliczka. Nawet tam nie możemy iść, widzimy. Drepcze w miejscu. Bezcelowo. Tu mamy rynnę, super. O, da się wejść. Elegancko. No oczywiście musimy się wspinać. Jak masz kondycję, chłopie, to jedziesz. Czasu mamy niesamowicie dużo. O, ile to już razy. Jeszcze. O nie. No i teraz musimy iść.